Pokrótce omówiliśmy modele kosiarek dyskowych marki CLAAS. Zapraszam teraz do szczegółów prezentacji najważniejszego elementu w kosiarkach tnących, czyli belki tnącej. Zapraszam. Belkę tnącą przedstawimy na przykładzie kosiarki 3150 Disco. Belka tnąca MaxCut wyróżnia się unikalną koncepcją. W trakcie jej projektowania skupiliśmy się na trzech ważnych sprawach. Przede wszystkim na stabilności, wydajności i trwałości. Stabilność to przede wszystkim przemyślana konstrukcja całej belki tnącej, czy też jej wanny. Jest to element, który jest wyciskany z jednego kawałka stali. Górna część belki tnącej jest nakładana na wannę, uszczelniana i przykręcana do wanny belki tnącej śrubami radełkowymi. W ten sposób unikamy jakichkolwiek osłabień materiału wynikających z połączeń spawanych. Więc jest to konstrukcja całkowicie wykonana z jednego elementu stali i skręcana po to, żeby w jak największym stopniu zwiększyć jej wytrzymałość i stabilność formy, stabilność konstrukcji. Wydajność również bierze się z kształtu belki tnącej. Belka tnąca, tak jak wcześniej wspomniałem, wyciskana jest z jednego elementu stali. W ten sposób uzyskuje formę fali. Dzięki temu wpływa to daje nam możliwość na wysunięcie, dalekie wysunięcie dysków tnących do przodu. W ten sposób zwiększamy wydajność samej belki tnącej poprzez zwiększenie powierzchni docinania nożyków. Kolejną ważną rzeczą związaną z wydajnością jest przeniesienie układu napędowego, o którym mówiliśmy wcześniej. W przypadku belek tnących MaxCut mamy unikalną technologię, w której łączymy dwie metody. Są to metody przeniesienia napędu liniowego z satelitarnym. Połączyliśmy te dwie koncepcje, tworząc przeniesienie napędu belki tnącej MaxCut. Zapraszam, rzućmy okiem na nasz model.
Przemyślana konstrukcja napędu, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to połączenie technologii przekazania napędu w linii i satelity, i przez satelity. Połączyliśmy duże koła planetarne o średnicy 196 mm i grubości 20 mm. Połączyliśmy z satelitą, czyli tym kołem zębatym dysku tnącego, który ma średnicę 106 mm i wysokość, grubość koła zębatego wynosi 20 mm. Te elementy są ze sobą połączone razem i tworzą jedną wspólną przekładnię belki tnącej. Dzięki połączeniu tych dwóch technologii jesteśmy w stanie zapewnić spokojną pracę napędu, pewne przeniesienie napędu, wydajność w formie możliwości na przykład zwolnienia prędkości obrotowej wałka WOM, co daje możliwość oszczędności paliwa. Koła zębate wykonane są z bardzo dużą precyzją, co wpływa na zwiększenie żywotności całej przekładni, całej belki tnącej. Belka tnąca pracuje w kąpieli olejowej. W przypadku wymiany oleju w belkach tnących MaxCut zawsze proszę odwoływać się do odpowiedniej instrukcji obsługi danej maszyny.
Na przykładzie kosiarek Disco z bocznym zawieszeniem wchodzimy w dział Konserwacja, przegląd i harmonogram przeglądów, gdzie znajdziemy wszelkie informacje na temat wymaganych przeglądów i właściwych czynności, które powinniśmy wykonać w odpowiednich odstępach czasu, interwałach przeglądowych po pierwszych 50 godzinach, co każde 8 godzin pracy, 20, 100, 250 i 500 godzin pracy lub co roku jest to przegląd dokładny maszyny, a co każde 5 lat tu w tym miejscu znajduje się informacja o wymianie oleju w belce tnącej. Co każde 5 lat dokonujemy takiej czynności.
Ostatnia ważna rzecz, nad którą się skupiliśmy w trakcie projektowania belki tnącej MaxCut, to przede wszystkim trwałość. Trwałość w naszym mniemaniu to zwiększona żywotność, wydłużona żywotność. Te kosiarki mają służyć na lata naszym klientom. Tworząc belkę MaxCut, skupiliśmy się na tym, by zapewnić tą żywotność, długą żywotność naszych kosiarek tnących poprzez zabezpieczenie najważniejszych elementów, tych najbardziej narażonych elementów belki tnącej przed wysokim ścieraniem. Wszystkie elementy, które są narażone na to wysoki stopień zużycia, na ścieranie, są napawane. Tak samo na bębnach tnących te elementy są na przykład wymienne.
Elementy związane ze sworzniem noża również są napawane i zabezpieczone przed ścieralnością, przed wysokim stopniem ścierania. Dodatkowo wyjątkowa rzecz, jeżeli chodzi o belki tnące MaxCut, to są wkłady pośrednie plus. Między dyskami tnącymi znajdują się dwa wkłady pośrednie belki tnącej. Te wkłady mają różną formę. Dlaczego? W jednym miejscu nożyki się rozchodzą, w drugim miejscu nożyki się schodzą. Przez to to nam definiuje, który wkład ma jaką formę. W jednym miejscu, tam gdzie nożyki się schodzą, zależy nam na tym, by wkład pośredni plus stanowił niejako przeciwostrze. Dzięki temu mamy dobry obraz cięcia za kosiarką i zdecydowanie wydłużamy w ten sposób ostrość naszych nożyków. Powstaje tutaj zjawisko samoostrzenia noża. Tam, gdzie nożyki się rozchodzą, zależało nam na tym zwiększyć powierzchnię docinania noży, żeby one szybciej wchodziły w łan, co wpływa na wydajność koszenia, tą ostateczną wydajność, którą uzyskujemy na koniec dnia. Te wkłady pośrednie plus oczywiście w przypadku uszkodzenia można jak najbardziej wymienić bez najmniejszego problemu. Kogo interesuje wnętrze kosiarek MaxCut? Bo mnie bardzo. Zapraszam, zobaczmy, co kryje wewnątrz belka tnąca MaxCut. Tak jak wcześniej wspominałem, ważnym elementem, nad którym się zastanawialiśmy w trakcie konstruowania belek tnących, była trwałość. By zachować tą trwałość, napawamy te najbardziej narażone elementy na uszkodzenie, zwiększając żywotność całej konstrukcji belki tnącej, przez to będzie służyła nam przez wiele lat. Te skrobaki oczyszczają belkę tnącą ze wszelkich zanieczyszczeń, co wpływa przede wszystkim na jakość paszy, którą uzyskujemy na samym końcu. Uwalniając belkę tnącą od zanieczyszczeń, zdecydowanie w ten sposób znajduje się ostatecznie mniej brudu, mniej popiołu surowego w samej paszy. Rzućmy okiem teraz na samą sprężynę nożową. Elementy najbardziej narażone na wysokie ścieranie, na wysokie zużycie zostały napawane i wzmocnione.
Tak samo tutaj ta powierzchnia natarcia od spodu, która od spodu sprężyny nożowej, która jest narażona w największym stopniu na ścieranie poprzez zanieczyszczenie, które może się tam dostać, również jest w odpowiedni sposób napawana, co wpływa na zwiększenie żywotności danego elementu. Jak widać, belka tnąca wypełniona jest olejem i pracuje stale w kąpieli olejowej. Oto cały moduł bezpieczeństwa Safety Link, który odpowiada za zabezpieczenie przeniesienia napędu w belce tnącej. W momencie, kiedy belka tnąca napotka ciało obce lub między dyski tnące wpadnie kamień, następuje zatrzymanie jednego z dysków i w ten sposób dochodzi do zerwania modułu bezpieczeństwa. Dzięki temu chronimy przeniesienie napędu w belce tnącej i w sąsiednich dyskach tnących. Jest to pojedynczy element, który uległ zerwaniu w momencie kolizji dysku tnącego. Tak jak widać na załączonym obrazku, gdy zostanie zerwany moduł bezpieczeństwa Safety Link, dysk tnący pozostaje na belce tnącej. On utrzymywany jest właśnie przez tą śrubę na belce tnącej, co zabezpiecza pozostałe maszyny w linii produkcji pasz, takie jak zgrabiarka lub przede wszystkim prasa pasowa, jest chroniona. Tego dysku tnącego nie trzeba szukać w polu, on pozostaje, utrzymywany jest na belce tnącej. W ten sposób chronimy pozostałe maszyny przed uszkodzeniem. To jest zerwany moduł bezpieczeństwa. W momencie, kiedy dojdzie do takiej kolizji w trakcie pracy, rolnik może się wyposażyć w kompletny moduł bezpieczeństwa Safety Link. Zobaczmy, jak on wygląda. W momencie, kiedy dojdzie do uszkodzenia modułu bezpieczeństwa, klient posiada zapasowy, kompletny moduł bezpieczeństwa u siebie na warsztacie. Przywozi go na pole, wkłada w odpowiedni sposób na belkę tnącą i może kontynuować bez problemu dalszą pracę. Co robimy w tym przypadku z uszkodzonym modułem bezpieczeństwa Safety Link? Bierzemy go na warsztat i odpowiednio rozkręcamy cały moduł bezpieczeństwa po to, by wyjąć uszkodzony element. Uszkodzony element, taki jak ten w tym przypadku, w momencie kiedy by się moduł bezpieczeństwa zerwał, wymieniamy jako pojedynczą część.
To jest ta najważniejsza część modułu bezpieczeństwa Safety Link, czyli kompletny element, który chroni napęd belki tnącej w momencie kolizji. Tak jak widać na tym elemencie występuje miejscowe osłabienie materiału poprzez karb. I w tym miejscu właśnie następuje pęknięcie czy zerwanie całego trzonka, a sam trzonek utrzymywany jest przez śrubę, co pozwala zachować dysk tnący na belce tnącej. Do szybkiej wymiany noży maszyny kosiarki CLAAS są wyposażone w dźwignię szybkiej wymiany noży. Pamiętajmy, żeby ustawić odpowiednio dysk w odpowiednim miejscu, gdzie mamy z przodu belki tnącej specjalne wygłębienie, gdzie w momencie założenia klucza jesteśmy w stanie odchylić sprężynę noża właśnie w to zagłębienie. W ten sposób wymieniamy noże. Sam klucz do wymiany noży jest w ten sposób zaprojektowany, żeby ta wymiana była jak najbardziej komfortowa. Długa dźwignia, więc nie trzeba dużo siły przyłożyć się, nie trzeba dużo siły przykładać, żeby ten nóż wymienić. Kolejną rzeczą ważną, którą daje nam ta dźwignia, to jest właśnie ten trzpień na końcu, który pozwoli nam wyczyścić właśnie tutaj to zagłębienie. I ostatnia rzecz, tak jak było widać w trakcie, gdy zaglądaliśmy do wnętrza belki tnącej MaxCut, możemy tą dźwignię włożyć w odpowiedni otwór na belce tnącej. W ten sposób blokujemy dysk tnący i możemy spokojnie sobie odkręcić ewentualne śruby na dysku tnącym w momencie, kiedy będzie potrzeba wymiany modułu bezpieczeństwa Safety Link w polu. Belka tnąca MaxCut, tak jak wcześniej wspominałem, jest wytłaczana z jednego elementu stali. Dzięki temu uzyskujemy falisty kształt belki, patrząc na belkę od góry, ale również patrząc na belkę od czoła możemy zauważyć, że sama belka ma kształt również fali. Jest przegłębienie i górka. W ten sposób konstrukcja ta wpływa na wysoką jakość cięcia, wysoką jakość zebranej paszy. Przez kształt fali jesteśmy w stanie kierunkować zabrudzenia w przestrzeń poza materiał, poza przepływ właściwego materiału.
Kończąc część drugą prezentacji dotyczącą kosiarek Disco, zachęcam do odwiedzenia strony claas.pl, gdzie znajduje się Połączenie bezpośrednie do konfiguratora. Wchodząc na konfigurator, możemy skonfigurować samodzielnie nasz zestaw koszący. Do swojej dyspozycji mają Państwo kosiarki dyskowe, jak i również kosiarki bębnowe. Korzystając z narzędzia filtr, możemy wybrać odpowiednią kosiarkę, którą chcielibyśmy zakupić. Kosiarki dyskowe i ustawmy sobie szerokość roboczą około 3 metrów. Filtr wskazał nam kosiarki czołowe, kosiarki tylne oraz kosiarki zaczepiane. Na przykładzie kosiarek tylnych mamy 5 maszyn, które spełniają ustawiony filtr i do swojej dyspozycji ukazały nam się kosiarki o zawieszeniu bocznym 3150 lub 3150C, literka C oznacza kondycjoner palcowy, oraz trzy kosiarki dostępne, które są to kosiarki o zawieszeniu centralnym, bez kondycjonera lub z kondycjonerem palcowym lub z kondycjonerem walcowym. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia konfigurator CLAAS na stronie internetowej claas.pl, gdzie mogą Państwo sami zdecydować i skonfigurować swój własny zestaw koszący.